Witam serdecznie, mam na imię Agnieszka, jestem diagnostą laboratoryjnym i dziś zapraszam na odcinek o tym, jak zmieniają się wyniki badań laboratoryjnych w zależności od rodzaju niedokrwistości. Kolejny rodzaj niedokrwistości to niedokrwistości związane z upośledzonym wytwarzaniem erytrocytów. Wiedząc, jak jest zbudowany erytrocyt, można łatwo wywnioskować, jakie elementy stanowią tutaj klucz programu. I nie chodzi mi o to, że erytrocyty mają kształt dysku z centralnym wklęśnięciem po obu stronach i są produkowane w szpiku w procesie hematopoezy, która zachodzi pod wpływem erytropoetyny, hormonu produkowanego przez nerki. Ale to również warto wiedzieć. Chodzi o to, że są komórkami wypełnionymi enzymami i hemoglobiną. Do swojej produkcji potrzebne jest im przede wszystkim żelazo, które stanowi około 80%, witaminy B6, B12, witaminy C, E oraz kwas foliowy. Szybko tylko wyjaśnię, dlaczego to żelazo jest tak istotne. Hemoglobina to białko, które można zmierzyć laboratoryjnie. Cząsteczka hemoglobiny jest tetramerem złożonym z dwóch par białkowych podjednostek. Każda podjednostka zawiera jako grupę prostetyczną, czyli niebiałkową, cząsteczkę hemu. A cząsteczka hemu zawiera położony centralnie kation żelaza na drugim stopniu utlenienia, umożliwiający jej wiązanie cząsteczek tlenu. Wróćmy teraz do podziału niedokrwistości. Najpowszechniej występują niedokrwistości niedoborowe związane z niedoborem żelaza, jako najważniejszego budulca erytrocytów. Wyniki dla tego rodzaju anemii przedstawiają się następująco. Hemoglobina. We wczesnym stadium zazwyczaj poziom jest prawidłowy, ale z czasem będzie się obniżać. Hematokryt oraz liczba erytrocytów. We wczesnym stanie znów podobnie. Zazwyczaj poziom prawidłowy, ale z czasem będzie się obniżać. Wskaźniki czerwonokrwinkowe. Znów wczesne stadium, wyniki prawidłowe, ale z postępem niedokrwistości będą się zmieniać. Będą się zmieniać w charakterystyczny sposób. Do tych wskaźników należą średnia objętość krwinki czerwonej, czyli MCV, będzie się zmniejszać w wyniku zmniejszania się rozmiaru objętości erytrocytów. Takie zmniejszone erytrocyty nazywamy erytrocytami mikrocytarnymi. Kolejno średnia zawartość hemoglobiny w krwince czerwonej, czyli MCH, oraz średnie stężenie hemoglobiny w krwince czerwonej, MCHC, będą się zmniejszać w wyniku zmniejszania się ilości hemoglobiny w erytrocycie. W rozmazie manualnym można zauważyć, że zmienia się kolor tych erytrocytów, kolokwialnie mówiąc bledną, co definiuje się jako hipochromię erytrocytów. I ostatni wskaźnik RDW, czyli rozkład objętości krwinek czerwonych. Rozbieżność w objętości krwinek czerwonych zwiększa się, na obwodzie pojawiają się erytrocyty mniejsze i większe, stąd rozkład ich wielkości jest matematycznie bardziej rozrzucony.
Jak już wspomniałam, dość istotne w takich sytuacjach jest zrobienie rozmazu krwi manualnie. W ten sposób najlepiej ocenia się morfologię erytrocytów. Można zatem poprzez tą metodę potwierdzić wszystkie te matematyczne wykładniki morfologii krwi. Mniejsze erytrocyty odzwierciedlają obniżony wskaźnik MCV, jest określony jako mikrocytoza, natomiast słabiej wybarwione, kolokwialnie mówiąc bledsze erytrocyty, związane są ze zmniejszoną wartością MCHC i jest to określane jako hipochromia. Dodatkowo w rozmazie krwi występują różnice w objętości i kształcie erytrocytów, co nazywane jest odpowiednio jako anizocytoza i poikilocytoza krwinek czerwonych. Kolejnym dobrym krokiem jest wykonanie badań biochemicznych oraz oznaczenie poziomu, rzecz jasna, żelaza we krwi. Wynik jest zazwyczaj niższy od prawidłowego, ale nie jest to regułą, co zostanie szczegółowo omówione w odrębnym odcinku. Ferytyna, która odzwierciedla ilość zapasów żelaza w organizmie i zazwyczaj w przebiegu niedokrwistości wynik tego parametru jest obniżony. Coraz częściej uważa się, że oznaczenie ferytyny jest najbardziej swoistym markerem niedokrwistości z niedoboru żelaza. Całkowita zdolność wiązania żelaza, czyli TIBC oraz transferyna, stężenia tych parametrów we krwi są zazwyczaj podwyższone. Transferyna jest białkiem transportowym żelaza, zatem organizm mobilizuje wszystkie siły, by tylko gdy żelazo będzie dostępne, mieć możliwość jego związania. Jak sama nazwa wskazuje, zdolność wiązania żelaza także się zwiększa i tego tłumaczyć raczej chyba nie trzeba. Jeśli zachodzi podejrzenie niedoboru żelaza ze względu na utratę krwi, jak w przypadku przewlekłego krwawienia z przewodu pokarmowego, a oprócz tego dochodzi do niedoboru żelaza, należy wykonać krew utajoną w kale oraz badanie immunochemiczne kału, a wyniki będą w takich sytuacjach dodatnie pozytywne. Identycznie jest z badaniem na obecność Helicobacter pylori, bakterii powodującej wrzody przewodu pokarmowego. Wynik dodatni będzie korelować z przyczyną, jaką jest przewlekła utrata krwi. Należałoby również tutaj wspomnieć o hemosyderynie, która wzrasta, ale to badanie nie jest wykonywane zbyt często. Podczas diagnozowania niedokrwistości spowodowanej niedoborem żelaza można wykonać jeszcze szereg innych badań, ale najczęściej diagnostykę można zakończyć już właśnie na tym etapie. Na koniec warto wiedzieć, iż anemia niedoborowa z niedoboru żelaza określana jest również jako anemia syderopeniczna. I pamiętajmy, leczenie to inwestycja, a właściwa diagnoza to połowa sukcesu. Serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do usłyszenia.